Co, dużo ludzi jest? To ty pierdolisz.
Żeby się nikomu krzywda nie stała, on tam wjeżdża właśnie.
Zróbcie hałas, mordy, co jest?
Mercury, Mercury.
Kolejny dzień, kolejny win. Teraz co dzień muszę być nim. Wrzucam 20 koła na feed, bo sprany łeb, ją sprany teeth. Demon jest ze mną vis-a-vis. Banknoty niech lecą z nieba mi. Gotujemy ciężko kilka dni. Oni by chcieli trafić mnie, ale trafili źle. Wrogowie trafiałem tu w Kalibek. Suka nie jest święta jak z Galilei. Ja wybrałem drogę do money way. Zielone banknoty. Chciałem tylko zobaczyć je, nim oślepią mnie klejnoty. Hajs nie zmienił mnie, traktuję go, jakby był fejkowy. W drodze po pierwszy milion przejebałem z 2 milion, bo miałem sen o tym, znowu nie przespałem nocy. Pierdolą, że się odkleiłem, a potrzebowałem w mojej głowie pojebane loty. Myślę o tym, kiedy w samolocie. Czuję się z tobą jak w innym świecie. Wezmę cię za rękę gdzieś na drugi koniec. Wyjebałem w górę kilometr. Big boy robi big ballin'. Tylko zaufanie przy stole, resztę pierdoli. Kolejny dzień, kolejny win. Teraz co dzień muszę być nim. Wrzucam 20 koła na feed, bo sprany łeb, ją sprany teeth. Demon jest ze mną vis-a-vis. Banknoty niech lecą z nieba mi. Gotujemy ciężko kilka dni. Kolejny dzień, kolejny win. Wrzucam 20 koła na feed. Demon jest ze mną vis-a-vis. Gotujemy ciężko kilka dni. Całą noc myślę o tym, co i jak. Ona widzi we mnie coś, ale czy widzi, że coś nie tak? Ale czy widzi, że coś nie gra? Ja mam to gówno w DNA. Rest in peace dla mojego starego ja. Cały mój skład czeka na znak. Siedzę na trawie jak maniak. Znów ogarnąłem money, jak wyszedłem po swoje outside. Musisz się tylko podnieść zawsze, kiedy popełnisz błąd. Trzymaj się, mordo, żeby ci świat nie zapadł. Kolejny dzień, kolejny win. Teraz co dzień muszę być nim. Wrzucam 20 koła na feed, bo sprany łeb, ją sprany teeth. Demon jest ze mną vis-a-vis. Banknoty niech lecą z nieba mi. Gotujemy ciężko kilka dni. Kolejny dzień, kolejny win. Wrzucam 20 koła na feed. Demon jest ze mną vis-a-vis. Gotujemy ciężko kilka dni.
Dobrze.